No dobra, to jedziemy. No, jedziemy. Jesteśmy. W końcu. Dobra, chodź. Dobra, to idziemy do tego hotelu. No. Opa. Dobra. Jesteśmy. To chodź. Dzień dobry, mamy rezerwację na nazwisko Black. Dobrze, pokój 3. Walizka już czeka, prawda? Tak. Dobra, to idziemy teraz pozwiedzać, nie? Tak, tak. Dobra. To idziemy. A co w ogóle? Ja wezmę pieniądze, nie? No i ja też mam portfel, mam kartę. No. A w portfelu, no trochę. No, <laughs> dobra. To pojedziemy. Tak, ale gdzie? W sumie. No, możemy jechać na tą plażę bez tego, bez wody. No możemy, no. No dobra, to tam pojedziemy. To możemy pojechać na jakiś piknik na przykład. Takiego. Zobacz, czy w mieście się coś dzieje, może jest jakiś festyn czy coś takiego. No dobra. To pa. Fu, co ja gadam? Przejęzyczyłaś się. No to jedziemy, nie? No dobra, to wsiadamy.
O, patrz, jakiś sklepik. Może coś zjemy. Jestem w sumie troszeczkę głodna. No dobra. Dzień dobry. Chciałybyśmy kupić coś do jedzenia. No dobrze, proszę zobaczyć naszą ofertę. To ja wezmę może tą babeczkę turkusową taką. Dobrze? A dla pani? A ja wezmę może tą drugą babeczkę, taką zieloną. No dobrze. Będzie razem 4,50. Proszę. Dziękuję. No dobra. To teraz może pójdziemy do samochodu już. No dobra. Ała. Dobra. Weź się posuń. Dobra, dobra. <laughs> Dobra. No co jest? No dobra. To jedziemy. No, jedziemy. Jesteśmy. W końcu. Dobra, chodź. Dobra, to idziemy do tego hotelu. No.
Dobra. Jesteśmy. To chodź. Dzień dobry, mamy rezerwację na nazwisko Black. Dobrze, pokój 3. Walizka już czeka, prawda? Tak. Dobra, to idziemy teraz pozwiedzać, nie? Tak, tak. Dobra. To idziemy. A co w ogóle? Ja wezmę pieniądze, nie? No i ja też mam portfel, mam kartę. No. A w portfelu, no trochę. No, <laughs> dobra. To pojedziemy. Tak, ale gdzie? W sumie. No, możemy jechać na tą plażę bez tego, bez wody. No możemy, no. No dobra, to tam pojedziemy. To możemy pojechać na jakiś piknik na przykład. Coś takiego. Zobacz, czy w mieście się coś dzieje, może jest jakiś festyn czy coś takiego. No dobra. To pa. Fu, co ja gadam? Przejęzyczyłaś się. No to jedziemy, nie? No dobra, to wsiadamy.
O, patrz, jakiś sklepik. Może coś zjemy. Jestem w sumie troszeczkę głodna. No dobra. Dzień dobry. Chciałybyśmy kupić coś do jedzenia. No dobrze, proszę zobaczyć naszą ofertę. To ja wezmę może tą babeczkę turkusową taką. Dobrze? A dla pani? A ja wezmę może tą drugą babeczkę, taką zieloną. No dobrze. Będzie razem 4,50. Proszę. Dziękuję. No dobra. To teraz może pójdziemy do samochodu już. No dobra. Ała. Dobra. Weź się posuń. Dobra, dobra. <laughs> Dobra. No co jest?